Dziesięcioletnie amerykańskie obligacje skarbowe doświadczają obecnie najgorszego okresu w swojej dotychczasowej historii. W ostatnich prawie 100 latach nigdy się jeszcze nie zdarzyło, aby obligacje 3 lata z rzędu spadały i to w dodatku o ponadprzeciętnie dużą wartość. Obligacje w Stanach Zjednoczonych należą do najbezpieczniejszych instrumentów finansowych na świecie, a teraźniejsza sytuacja jest jak dotąd niespotykana. Czy to oznacza, że mamy obecnie najlepszą okazję od ponad 100 lat do inwestycji w nie? Sprawdźmy to. Cześć i witam Was na kanale Giełda Inwestycje Trading, który powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel, a jestem Patryk. I na starcie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, aby YouTube zrozumiał, że interesujecie się powiększeniem swojego majątku i podsuwa Wam więcej wartościowych treści z tej kategorii. Długoterminowa, średnioroczna stopa zwrotu amerykańskiego rynku akcji odzwierciedlonego indeksem S&P 500 po uwzględnieniu dywidendy i odjęciu inflacji sięga 6,91%. Jednak, aby osiągnąć taki wynik, trzeba przygotować się na średnią zmienność wynoszącą 18,5% i obsunięcia kapitału, które w okresach kryzysowych przekraczać mogą nawet 50%. Ale istnieje alternatywa, która jest dużo bardziej bezpieczna od akcji, bo bez ryzyka zmienności można aktualnie zarabiać około 4,9% rocznie. Jeśli odliczymy inflację, to będzie to około 1,6% rocznie. Jednak wciąż pozbawiony ryzyka 1,6% zysku po uwzględnieniu inflacji to wynik, o jakim inwestorzy z minionej dekady mogli tylko pomarzyć, bo w latach 2010 do 2022, aby jakkolwiek pomnożyć swoje oszczędności, potrzeba było zaakceptować ryzyko zmienności oraz jeśli ktoś całkowicie nie wiedział, jak inwestować, trzeba było zaakceptować również ryzyko utraty tych pieniędzy, bo inwestując w akcje spółek giełdowych można stracić. Może teraz sobie myślicie o tej tabeli ze wstępu filmu, gdzie pokazane są poziomy obsunięcia na 10-letnich obligacjach. Czy ta tabela oznacza, że na 10-letnich obligacjach ze Stanów Zjednoczonych również można stracić? Odpowiedź brzmi tak, można, to jeśli zainwestowaną kwotę wyciągnie się przed datą wykupu obligacji. Bo musicie wiedzieć, jak to działa. Największy wpływ na zmianę rentowności obligacji mają stopy procentowe, bo one kształtują cenę długu, którą obligacje właśnie odzwierciedlają. Kiedy stopy procentowe były niskie i wynosiły na przykład 1%, wtedy również rentowność obligacji wynosiła około 1%. Kiedy z kolei dochodzi do podwyżki stóp procentowych do powiedzmy 3%, wtedy również i nowe wyemitowane obligacje dadzą 3% odsetek. Dlatego też te wcześniejsze obligacje, które dawały 1% odsetek, aby dorównały nowym obligacjom, które dają 3% odsetek, muszą spaść. Dla inwestora posiadającego stare obligacje oznacza to, że otrzyma z nich 1%. A jeśli chciałby je sprzedać, to nikt ich nie będzie chciał, bo dostępne są już nowe obligacje, które przynoszą 3% odsetek.
Właśnie dlatego, aby te stare obligacje dorównały nowym, muszą one spaść. I spadają do takich poziomów, że przynoszą około tyle samo procent, co nowe, czyli w naszym przykładzie 3%. Działa to na podobnej zasadzie jak przy dywidendach spółek giełdowych. Dywidenda może wzrosnąć, kiedy spadnie cena akcji. Jednak wracając do obligacji. Inwestor, który trzymał stare obligacje, jeśli ich nie sprzeda do czasu wykupu, będzie otrzymywał 1% odsetek rocznie. Jeśli więc chce skorzystać z podwyżek stóp procentowych i inkasować nie 1, a 3%, jak w naszym przykładzie, bo tyle przynoszą nowe obligacje w tym przykładzie, musi po prostu stare sprzedać i kupić nowe. Do momentu sprzedaży otrzymywał on 1% odsetek rocznie, po sprzedaży i kupieniu nowych otrzymuje już 3% odsetek rocznie. To jest rolowanie. Rolowanie to jest w tym przykładzie księgowaniem strat, które jednak wyrównuje się na nowych obligacjach. Aktualnie 10-letnie obligacje skarbowe przynoszą około 4,9% odsetek rocznie, a to jest najwięcej od ponad 15 lat. Jeśli więc teraz zdecydujecie się na zakup obligacji przez kolejne 10 lat, możecie otrzymywać około 4,9% odsetek rocznie. Gdyby doszło do podwyżki stóp procentowych, nowe obligacje dadzą zarobić jeszcze więcej, więc będzie można się rolować do nowych obligacji, aby na jeszcze wyższych odsetkach również skorzystać. Jednak gdyby doszło do obniżki, to posiadając wcześniej zakupione obligacje wciąż będziecie mogli otrzymywać te 4,9% rocznie, nawet kiedy za ileś lat kolejne nowsze obligacje przynosić by miały mniej. Wtedy też wartość waszych obligacji będzie rosnąć. To aby wyrównać tym niższe odsetki, które przynosić będą te obligacje w przyszłości po obniżce stóp procentowych. Dla Was jednak w takim momencie nie będzie to istotne, bo do czasu, kiedy nie sprzedacie takich obligacji, Wy wciąż będziecie kasować 4,9% rocznie, podczas gdy ktoś, kto za ileś lat kupi obligacje, zakładając, że będą one niższe, będzie otrzymywał mniej. Innymi słowy oznacza to, że obecnie możecie sobie zagwarantować na kolejne 10 lat, że rząd płacić Wam będzie 4,9% odsetek rocznie i to niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość. Nawet jeśli spadną stopy procentowe, wciąż 4,9%. A jeśli wzrosną, możecie się zrolować do nowego poziomu. Więc jest to bardzo atrakcyjna sytuacja i pozostaje teraz pytanie, czy Fed dalej będzie podwyższać stopy procentowe. To jest zależne od poziomu inflacji oraz ogólnej kondycji gospodarczej. Na tę chwilę według oczekiwań rynku nie będzie już kolejnych podwyżek. Oczekuje się, że stopy procentowe do maja 2024 roku pozostaną na niezmienionym poziomie i od czerwca rozpocznie się obniżanie stóp procentowych. Prawdopodobieństwo obniżki stóp procentowych w czerwcu jest wyższe niż utrzymanie ich na obecnym poziomie. Nie oczekuje się już dużych wzrostów na stopach procentowych i tym samym zakłada się, że obligacje skarbowe zbliżają się do swoich najwyższych poziomów w historii. To z ujęcia oprocentowania.
Więc dla osób posiadających oszczędności na lokatach oznacza to, że po obniżce stóp procentowych ich oprocentowanie lokat spadnie. A jeśli zakupicie 10-letnie obligacje skarbowe, to nadal będziecie otrzymywać takie odsetki, jakie aktualnie płaci rynek, a aktualnie jest to właśnie 4,9% rocznie. Dlatego jeśli chcecie skorzystać z tego faktu, proponujemy zrobić to za pośrednictwem brokera Freedom24. U nich możecie ulokować swoje fundusze w obligacjach, ale i w akcjach czy też w ETF-ach. A jeśli jeszcze nie wiecie, w co chcecie zainwestować, to na ten czas, w którym o tym pomyślicie, możecie dać pieniądzom popracować. W tym momencie na lokacie u Freedom24 możecie dostawać między 4,5 a 6,2% rocznie. Z pewnością niekorzystanie z obecnych możliwości prowadzi do straty, bo pieniądze, które po prostu leżą, tracą na wartości wskutek inflacji. Więc skoro leżące pieniądze mogą w międzyczasie na nas zarabiać, to z pewnością warto. Zapoznajcie się ze szczegółami oferty Freedom24, linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. I skoro wspominałem o inflacji, to jest to punkt, o którym nie wolno zapomnieć również przy obligacjach. Realna stopa zwrotu po uwzględnieniu inflacji oczywiście jest niższa niż te 4,9% rocznie, które obecnie są oferowane. Jednak uważamy, że jeśli inflacja miałaby znowu wzrosnąć, to dopiero po tym Fed podwyższyłoby stopy procentowe, co również przełożyłoby się na wzrost rentowności obligacji. Dla inwestora posiadającego obligacje myślimy jednak, że realna stopa procentowa się mocno nie zmieni, a jaka ona faktycznie jest, można obserwować na wykresie pokazującym realną stopę procentową. Gdyby z kolei inflacja spadła, to tym lepiej dla takiego inwestora, bo wtedy jego realny zysk będzie tym większy. Odpowiadając więc na pytanie z samego wstępu filmu, czy obecnie na obligacjach mamy najlepszą okazję od ponad 100 lat? Najlepszą od ponad 100 lat nie, ale najlepszą od około 15 lat, bo realne stopy procentowe, czyli po uwzględnieniu inflacji, nie są najwyższe od ponad wieku, ale są najwyższe od około 15 lat. W latach 80. XX wieku, na bardzo krótki czas, można było zapewnić sobie odsetki, które po uwzględnieniu inflacji przekraczały 9%. Jednak muszę tu też od razu dodać, że gdy dochodziło do takich sytuacji, że wzrastało realne oprocentowanie, to rynek akcji również umożliwiał osiągnięcie świetnych wyników, nawet lepszych od obligacji. Przy inwestycji na 10 lat, czyli na ten sam okres jak przy 10-letnich obligacjach, można było od 1980 do 1990 roku zarabiać średnio nieznacznie więcej, bo niecałe 10% rocznie. Niewykluczone więc, że akcje, mimo że wydają się obecnie drogo wycenione, przyniosą więcej niż obligacje. Na tę chwilę, aby pokonać obligacje, musiałyby przynosić co najmniej 7 do 8% rocznie. Wyższe stopy zwrotu na akcjach są jak najbardziej możliwe do osiągnięcia, jednak ta możliwość ma swoją cenę w postaci ryzyka. Na rynku akcji równie dobrze można stracić. Więc jak myślicie, czy rynek akcji jest na tyle atrakcyjnie wyceniony, aby mógł stawić czoła obligacjom, czy jednak wycena tego rynku jest tak duża, że na tę chwilę lepszym wyborem będą obligacje? W co i dlaczego inwestujecie Wy? Dajcie nam znać w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się, cześć.